Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam się z wami ZdrapkoMisia. Dzisiaj kolejne podejście, kochani, do tej krzyżówy XL. Trzeci dzień z rzędu walczę, walczę, walczę. No, w sobotę widzieliście na spóźnionej premierce, co było. Wczoraj na rodzince krzyżówkowej też było nie za ciekawie. No i dzisiaj stwierdziłam, że nie. Ostatnia jej szansa, bo nawet mówię, przed puszczeniem tej wznowy myślałam o całej paczce. Na razie to są absolutnie nie. Nie myślę o całej paczce, no bo słuchajcie, bo wydrapałam 3, no i wszystkie 3 puste. Dzisiaj też mam 3 naddrapane. Ale mam dzisiaj 3 z tej samej paczki po kolei. 18, 19 i 20. Tak mi dała pani. Słuchajcie, tak mi dała pani. I stwierdziłam, że jak tak mi dała, to mówię już dobra. Nie będę tu narzekać, że są po kolei, bo czasami mogą być 3, 3 i 4 po kolei puste, więc zobaczymy, co zdrapka z numerkiem 18 da. Nic się nie potworzyło. KB, to tutaj do bonusu nam niewiele brakuje. Dzisiaj dla mnie pierwszy dzień wakacji. Jadę jeszcze jutro do pracy. Na pewno jutro jadę do pracy, na pewno jadę do pracy jeszcze pewnie w poniedziałek. W poniedziałek, dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj nie jadę. W środę, może w piątek, bo tu jeszcze mam trochę spraw do pozałatwiania, ale dzisiaj korzystam sobie z pierwszego dnia wakacji dla mnie. Słuchajcie, gorąco. Nagrywam rano i już się nie da oddychać. Zobaczymy, co tam po południu. Do końca tygodnia chyba tak ma być. SJ. W bonusie SJ nie mamy. Zaraz będę miała, jak się ogarnę jeszcze z tymi papierami, trochę więcej czasu. Szpic, pierwszy wyraz mam powstaje. Chciałam w ogóle powiedzieć, że żaden wyraz mi nie powstał w żadnej krzyżówce, więc No i wiecie, co zrobiłam za babol? Nie wiem jaką... A, SP. Dobrze, to teraz... SJ, przepraszam. No widzicie? To ja jestem za... Teraz widzę SJ, ale J wydrapane. Lecimy tu z SJ. S i J. Mówię, cała paczka to może, ale jeszcze nie teraz, na pewno. Na pewno nie. E i Y. Y. E. Ale czy to coś dołoży? Wydaje mi się, że to będzie pusta, dlatego że za dużo bym coś tam utworzyło. A tu mamy uszy. Uszy są pierwsze. No i patrzymy tu. G, L. Do budowy już na pewno nie będzie. Drugi wyraz nam powstaje. Giotto, Giotto. Tu nam powstaje wyraz lody i Emil.
To jeszcze w gadzie trzeba. No i tu patrzymy. L. L. Powstaje drugi wyraz lesko i pewnie się na tym skończy, bo to zazwyczaj tak jest, że wszędzie po dwa wyrazy i do widzenia. No i ostatnia literka. No właśnie, o tym powiedziałam. Nawet nie szukam tego V. Osiemnastka jest pustakiem. E. U. No i dziewiętnastka, kochani. Tutaj mam gwiazdki. Nic się nie utworzyło. PC. I P mamy w kumplu. No i lecimy z tym PC. O, no C, powiem Wam, naprawdę dali. Dobra. Patrzymy tu. Kolejne dwie. D, U. Tak, kumpel nam powstanie. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Obym naprawdę sobie odczarowała tą krzyżówkę, bo bardzo lubię drapać tą krzyżóweczkę, ale niestety no nie jest ona dla mnie szczęśliwa. Ni z mojej ręki, ni z ręki asystenta. Mówię, poprzednia zdrapka wczoraj była z Warszawy. Ta jest z tego sklepu z gazetami. Dlatego miała tam pani trzy ostatnie i ja już mówię, dobra, nic nie będę kombinować. Bo czy kombinować, czy kombinować, jak ma się wygrać, to się wygra, a jak się ma nie wygrać, to się nie wygra. OM jest E. Trzymajcie kciuki za E.
Teraz nie patrzyłam, słuchajcie. Mam nadzieję, że widzieliście, bo chwilę się nie spojrzałam na telefon. No i trzecia. Zobaczymy, jak to tam z tym kumplem, ale pewnie kumpel nawet jak powstanie, to tylko dychę da. Stówę najwięcej wpadło mi w tej krzyżówce. Miałem jakiś tam R, R, N. To było P, R. Powstaje nam dno. Więc tak jak powiedziałam, może być czasami przy trzech po kolei dno. Rum pierwszy tu, drugi klin. No i tu lecimy z RN. R, R, N. Patrzymy tutaj jeszcze right. Dobra. No i ostatnia litera będzie E, nie. Czyli kumpla nie ma, jest Z. Jest Z i pewnie drugi pustak. A tu jest rokosz i dno to jest drugi wyraz.
Są też dwa wyrazy, ale czy Z dołoży? Nie. Z nie dołoży. No to widzicie, jak widzicie, tu w ogóle nie ma Z. Ta wznowa nie jest dla mnie, a jest dla mnie. Coś zgubiłam. Teraz będzie cyrk, bo coś zgubiłam. Bo jest dycha. Bo jest dycha. Teraz będzie jajco szukania. Dobra. I tu mamy na pewno dno i mamy rokosz. A nie było W. Nie było. A nie było T jak Tomasz. Bo tu by mogło być bistro. Nie było T. Nie było A, nie było E. To nie ta krzyżówka na pewno. Tu jest klin. O, tak, jest kos. Jest w zielonej wygrana. Rum, kos, klin. Czyli dyszka. Czyli jak tutaj jest B, B, B w numerku 19. Czyli na 30 mam odzyskaną dychę. Więcej się nie spodziewam. Lecimy z tym koksem. BJ. No słuchajcie, dwie zielone mega pensje. Jedną to jak znajdę jeszcze różową, to zrobię sobie taką rywalizację trzech mega pensji, ale po jednej. E i I. A ten. A drugą wezmę dzisiaj do miksa jakąś. Pójdę sobie, słuchajcie, dzisiaj dziewczyny mi się zgłosiły, więc Tu powstał wyraz stiuk. I lecimy dalej. P, C. P, C. Ojej. Mnóstwo jakichś tu farfocli zdrapania. G i S. I mamy drugą z rzędu wygraną zdrapkę. Brawo. Bo powstał nam Rubens. Mówicie, widzicie? Czasami mogą być dwie z rzędu wygrane. G, S. I szukamy TGS. Mamy set. No widzicie? Czasami mówię, dwie z rzędu, czyli już dyszka. Już tylko dyszka na minusie. I W. I tu powstaje lif i lew. No i trzymamy kciuki. Co tu nam dali? TH.
Że co? Na serio? Naprawdę? <laughs> O Jezu. Już nie będę na ciebie psioczyć, krzyżówka nawet. R, U, B, E, N, S. Jest. Zobaczcie. Piękna stówa w krzyżówce Rubens. No. TTT. O ile ja dobrze pamiętam. No jest jedno T. Tak. Jest i drugie T. Fajnie zaczęłam wakacje. Fajnie. T, T. O, krzyżówka. Tak pięknie dałaś. To już nie psioczę, tylko kupuję sobie całą paczkę. Kiedy to jeszcze nie wiem, bo mam paczkę dla Was na dobry rok. Więc na pewno po paczce na dobry rok będzie paczka krzyżówki. Zobaczcie, dzisiaj na 3 zdrapki po kolei. Na 3 zdrapki po kolei. 18, 19, 20. Na wkładu 30 zł. Wygrały tylko dwie zdrapki. Aż dwie zdrapki. Osiemnastka się sfochowała. A zdrapka z numerem 19 dała dychę. Dziewiętnastka dała dychę, bo w zielonej. Rum, kos i klin. A zdrapka z numerkiem 20. Pięknie wygranka. W bonusie Rubens stuwa. No to cóż, kochani. Z 30 wydanych 80 na plusie. Czyli udana dogrywka krzyżówki XXL. Czyli tak to można sobie, kochani, podrapać. To jest w ogóle zrównanie rekordu, bo w poprzedniej wersji też miałam stówę, tylko miałam stówę z wyrazami, tutaj z mnożnikami, a nie w bonusie. A najwyższa moja, to jest najwyższa moja wygrana w bonusie. Dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam wszystkiego dobrego i tak wysokich wygranych jak u mnie. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Pa, pa, pa!